Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w Speedrunie sześć zero, moi drodzy widzowie, dwa trzysta osiemdziesiąt osiem, bardzo blisko kolejnego wysokiego rankingu dwa czterysta. Zobaczymy, co będzie się działo dalej. Póki co gramy. Mamy F pięć, mamy posunięcie F pięć, spróbuję zagrać na niego pułapeczkę. Oczywiście może się to nie zdarzyć, jak już ktoś gra posunięcie F pięć holenderską, to raczej wie, że tutaj D pięć jest najlepszą odpowiedzią, ale póki co jeszcze nie. Skoczek na F sześć. Oczywiście teraz D pięć też jest super. No i będziemy wtedy kombinować, jak to u mnie bywa. Ryzyko pułapki zawsze jest ryzykiem. Można było grać oczywiście normalnie. No właśnie, zagrał D pięć, czyli jak najbardziej dobrze. No okej. W takim wypadku, co tutaj grać? Chyba G pięć sobie przepchamy pionka, on wleci skoczkiem. Dokładnie tak. No i chyba goniec F cztery, tak żeby go F trzy odpędzić. Oczywiście ruch E sześć z atakiem na pionka, więc H cztery będziemy to bronić. Póki co H sześć chyba nie działa. Goniec zagrał bardzo szybko. Skoczek H trzy mi się bardzo podoba. Coś mi się tu przecina chyba, nie wiem, czy macie takie wrażenie. Mm, ale mam nadzieję, że to będzie wszystko działać. Dobra, jest taki ruch, jest taki ruch. Pytanie, jeżeli tu, może wieża G jeden. Dziwny ruch wieża G jeden, ale chodzi o to, że chcę zagrać po prostu F trzy i złapać skoczka. No go oczywiście nie złapię, ale plan jest taki, że na przykład zagram tu, jak on zbije, ja zbijam tu. I jak on tu, aha, to nie łapie skoczka, dobra. <laughs> Przywidziało mi się. Ruch C pięć, oczywiście prawidłowy, dobry, jak najbardziej. No C trzy chyba trzeba. Kurczę, nie podoba mi się za bardzo. E trzy trzeba zagrać. No tak, moje kombinacje alpejskie nie wyszły tak, jakbym chciał. Czuję tutaj brak stabilności w tej pozycji. No pionkiem trzeba wybić. Uparcie będę chciał ten ruch F trzy zagrać jak najbardziej. Skoczek na F cztery też może stać bardzo ładnie. Zostało to szybko wybite i wleciał hetman. Dobra. Więc takie posunięcie mi się chyba tutaj narzuca. On zagra tutaj, ja tutaj, on mi E pięć wrzuci. Ajajaj, będzie się działo. No to będzie się działo, dobra. Jeszcze tu przeoczyłem taki ruch właśnie i pionka mi bierze. No dobra, muszę zagrać tak, nie mam wyjścia. Pionka wziął, e, drugiego, na drugiego ma ochotę, ale ja podstawiam. Co tutaj się w ogóle wyrabia?
Hmm. No dobra, zagram te G sześć, spróbuję mu tam coś naruszyć, ale to on może po prostu zbić. E, I potem co? Skoczek. Ale pograłem bardzo źle ten debiut, bardzo źle. Bardzo źle. Dwa pionki mi chapnął. Kolejny w drodze, kolejny w drodze. Hmm, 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 hmm. Niedobrze. Niedobrze jest. Ehm, jak tu się wygrzebać z tego wszystkiego? Co tak mam grać? Bez sensu. Tak mam wrócić? Boże, chyba najgorsza partia w speedrunie. No dobra. Krzysztof, no chyba tak trzeba grać e, w takim układzie. No niestety, taki ruch może nastąpić? Może. Mm. <laughs> Jeszcze nie nastąpił. Dobra, zagram te C trzy, żeby tego pionka bronić. Tak, będę chciał się przerzucić. No i tak spróbujemy. Skoczek G jeden, ale kombinacje alpejskie, słuchajcie, masakra. Ale jak skoczek tu stanie, wprawdzie... Hmm. Co to może z tego być? Nie wiem. No on jakieś takie rzeczy powinien grać. Na pewno to jest totalny wór białymi. Kompletnie. Jestem przekonany. Um, no ale póki piłka w grze, póki parę figur jest. No co, będę chciał na pewno zagrać coś w tym stylu i szybka roszada, ale to mm, intuicyjnie widzę, że to już jest bardzo źle. Mogę tak? Dobra, zagram, jeżeli przeciwnik pozwala. Póki co to się broni, gram szybko tak. Tu na E pięć bardzo dobrze się broni. Dwa pionki mniej, on nie może tak. Znaczy może, bo tam bicie, jakieś E pięć. A, przerzucasz się tutaj, kolego. To tak muszę zagrać? Nie no, wtedy tak dostanę taki ruch. Wiecie co? Jest w trąbę. Jest źle. To w ogóle jest bardzo źle. Źle hetmanem zagrałem znowu, ale tam kolejny szach był. Może trzeba było tak i tak. Ale kombinacje, ale kombinowanie, bez sensu. Czy ja tą długą roszadę mogę zrobić? Dostanę takie dzięgi i będzie ruch G cztery groził. No dobra. Na razie tak, może go tu zwiążę, może poświęcę. Nadzieją na nadzieję nadziei.
Hmm. Tak zagrać. On mi tu. Tym z szachem jeszcze wchodzi. Ojejku. Nie no, tak muszę. Jeżeli on tu, ja tu, po wybitce jest F trzy, jest hetman. Ale on mi wybije i te piony będą szły jak... Aj, tutaj nie zauważyłem. Ale chwila. Jakbym tak zbił, on zbije, ja goniec. Goniec H trzy. I grozi wieża H jeden. I co teraz? Tu zbić nie możesz. Aha, hetman się uwalnia. Mam wieżę mniej, co nie? <laughs> Wieża mniej. O, jeszcze tego ruchu nie widziałem. No dobra. Tak? Mm, dobra. Totalnie przegrana. No bo nawet wieżą nie mogę zagrać. No gość, dobra, gość widzi więcej po prostu dzisiaj. Mm, albo ja w ogóle nic nie widzę. <laughs> Wieża mniej. O! <laughs> Nie widzę nic tu sensownego dla mnie. Kompletnie nic sensownego. Tak mam zagrać, dostanę tutaj. Posunięcie. Hmm. No tak. No tak. Eee... A, zagram jakiś randomowy ruch. Bez znaczenia. W sumie powinienem się poddać już w tej pozycji. Właśnie, E pięć tu działa u niego dobrze. Postraszmy go skoczkiem. Dokładnie. I leci pionek do góry. A, wezmę pionka. No E trzy. Tutaj. Wybicie. Tak. Tak, tak.
Dokładnie. Dokładnie, proszę pana. Pozycja jest przegrana. No i bardzo ładnie gra gościu. No po prostu G sześć nie daje żadnych szans i tak dalej. Aż się odechciewa. Hmm. No może tak. Jeszcze. Będzie musiał chyba wieżą z linii wejść, ja wezmę pionka. Znaczy, wiecie, no to jest komplet... Aha, tutaj atakujesz mi przecież gońca. Aj. O czym ja w ogóle mówię do siebie? Przecież... Przecież... A... Ja tam za bardzo kombinowałem na tym skrzydle. Bez sensu. A? I złapałem szansę? No bo jak on odejdzie wieżą... Aha, tutaj jest. Nie, to już się za bardzo podjarałem, tu nic nie ma. Nawet jak tu wezmę, to jest tak. Dokładnie. I grozi albo tu, albo tu. Bardzo blisko było jeszcze jakiejś tam szansy, ale niestety... Niestety! <laughs> Dobra, poddaję. Poddaję, a bardzo chętnie rewanż, jeżeli by chciał. A jeżeli nie, to szukamy też sobie kolejnej osoby jednocześnie. No tak, ranking spadł o osiem oczek. Nic na to nie poradzimy. Na własne życzenie partia przegrana. Mamy, o, dwa czterysta mamy gościa, super. No to teraz z lepszym nastawieniem troszeczkę lecimy do partii. <clears throat> Okej. Greenfeld. Czy Kid? Kid będzie. Będzie Kid. Spróbujemy zagrać system Averbacha. Dawno go nie grałem, ale grywałem go często. Oczywiście jest pułapka, nie można grać E pięć. System jak system. Tu C pięć jest dobrym ruchem, H sześć jest dobrym ruchem na początek.
Skoczek z B na D siedem może zagra. No dobra, trzeba wrócić. No i teraz E pięć działa już tam przy tym związaniu. Można grać E pięć. C pięć też można. Wbrew pozorom tu wybicie nie jest takie do końca fajne, bo tam czarne mogą mieć bardzo dobrą inicjatywę. Tutaj pionka przepychamy sobie. Absolutnie ja nie gram wymiennego białymi, nie, nie podoba mi się białymi ta gra. Okej, wleciałeś tutaj. Mm. Zagramy od razu F trzy. Chodzi o to, że jak on zagra tak, to od razu jest B cztery. Więc myślę, że powinien zagrać najpierw pionkiem A pięć. Ok, zagramy teraz tutaj. No bo jak on zagra tu, ja B cztery, to on teraz skoczkiem ma wejście. No ale ja nie muszę zbijać. Tam bicie też teraz nie działa, bo jest skoczek E cztery i tutaj hetman wchodzi i odbija, więc to też nie działa, ale straszyć można. Nawet trzeba. Ok, um, tutaj G cztery z planem H cztery i H pięć, bo jeżeli odejdzie skoczek, H cztery, F pięć, H pięć. Jesteśmy tu szybcy. A jednak wleciał, nie bał się. No bo co, zagrasz tu? Chcę wrócić? W sumie mogę to wybić i mieć to z bańki. Chyba tak w sumie zrobię. Obicie gońcem, od razu H pięć, lecimy. Jak w ogóle skoczek odejdzie gdziekolwiek, to właśnie te H pięć szybko gramy. Zamurować przeciwnika. No taki ruch będzie chciał grać, a wtedy mam zawsze już B pięć, też ciekawe posunięcie. No i chyba przestawić skoczka trzeba na F dwa. Co, bicie tutaj? Tutaj, tutaj? Nie, to chyba za mało ma. H pięć poszło. O, to ciekawe. No to skoczek się tutaj wbija na G pięć chyba na zawsze. Chyba na zawsze, bo po jakimś tam późniejszym F sześć zawsze będę miał skoczka na E sześć. No i teraz tutaj pytanie. Aha, yy, tu jest bronione. Dobra, to chyba wieżą. Wieżą z obroną. On tak może też zagrać. Hmm. To będę musiał wrócić hetmanem. Wyasekurować pionka G cztery. Aha, chodzi o to, że jak wyszedł skoczek. Zaraz, przecież ja mogłem pionka przepchać. Dlaczego mi ten szach się narzucił? Ja mogłem tutaj dać yy, pionka na G pięć i zagrać tak. No, poszło tak, jak poszło.
Dobra, zostanie mi najwyżej król w centrum. On też musi wpaść na taki pomysł hetman C osiem. Hetman C osiem, hetman D jeden. Goniec na H sześć. Myślimy teraz tak, tak, tak. Nie, to nie działa. Dobra, to chyba trzeba będzie coś takiego zagrać. Bo chodzi o to, że jak ja zrobię hmm, roszadę, poczekajcie. Dobra, robię tą roszadę. Eee, on zbija, ja zbijam. On zbija, ja zbijam, on tu. Ja tam, on tu. Czy ja się nie wpakowałem w jakieś maliny? Bardzo możliwe. No właśnie, i on zbija tu, nie? Ja tam. Jak ja słabo dzisiaj liczę. Tu, e, on pionka więcej ma chwilowo. No muszę wybić, tu nie ma innego wyjścia. Wybiję tu, on wróci, ja zagram tak. Bo tak. Dobra, wybijam tu. On wróci, ja zagram tak. On zagra mi tam, ja zbiję, on zbije, ja tu i on B pięć. Aj, paskudnie. Albo gońcem nawet zagra. A może nawet tutaj zbić. On to będzie mniejsze zło dla mnie, bo ja zbiję. On zagra tak, ja zbiję. Właśnie. Odejdę, różnopolowe. No dobra, nie mam wyjścia. Ale to poszło forsownie. W ogóle nie przeliczyłem tego. Za dobrze tego nie przeliczyłem. Najładniej się wykaraskał. Coś się dzisiaj dzieje ze mną. Siłą woli trzeba będzie wygrywać tę partię. Siłą woli. Jeszcze tu mi może kopnąć pionka. No może. Właśnie. Eee, co, tak mam zagrać? Szukać aktywności. Czy tak po prostu?
No, wieża D dwa, tu trzeba bronić C dwa. Mm. Finalnie wyszedł pionek mniej. Ten może zasuwać, dobra. No A trzy, tak, żeby goniec był zwolniony z obowiązku bronienia piona. On tak jeszcze nie może, bo dostanie tu. Tak, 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 okej. I pionek też będzie mógł iść, tylko że goniec jego zawsze to obroni. Okej, poszło tak, czyli on się tu zabezpieczył. Tak, tak. Znaczy się tak, no gońcem muszę zagrać, co nie? Chociaż jeszcze mogę tak spróbować. E, tak spróbować, bo jeżeli on zagra B pięć, to wtedy goniec mój na C pięć będzie stał dobrze. Mhm. Mhm. Nie podoba mi się ta pozycja. Bardzo mi się nie podoba. Dobra, wracam. No B sześć dostanę na bank. Tu. Tu. Tu, tu, tu. No i wieżówka może być fajna, chyba że on tak zagra. No też tak może, to wtedy, no nie wiem, powiedzmy tutaj sobie wrócę. Dokładnie tak. No i chyba go nie C F dwa, no się nie, nie ma tutaj dla mnie... A, jeszcze przy okazji pionka obronie. To chyba tak, to dobry ruch był w takim razie. Co zagram tak, on da mi szacha. Dasz mi szacha, ja wrócę sobie tutaj grzecznie. Tam bardzo bym chciał zbić pionka, ale to się nie uda. Dasz mi szacha, zwierza zawsze właśnie królem zagra na F siedem. No to są te ciężkie tematy. To są te ciężkie tematy właśnie. Nie widać dalej progresu. Poszedł pionek i sobie poszedł. Nic tutaj dobrego, no właśnie. Mm, nie wiem, zagram jakiś taki ruch randomowy. Znaczy randomowy, no tam jakieś wzmocnienie, czy tu może. On też ruchy musi wykonywać.
F pięć. Zawsze tu osłabi. Szukam jakiejś opcji. Tak, tak, tak. Zobaczymy. No bo tam D siedem nie działa od razu, bo jest tak. A, piona podstawiłem. O matko bosko. Kompletnie nie widziałem, że pionka podstawiłem, bo jak zbiję mu tutaj, to on mi bije, bije tu z szachem. O rety, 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 rety. Tutaj. On będzie musiał zbić. Ja idę tam. Jest szansa. Dobra, ja tutaj coś widzę. Ciężko mi to teraz będzie wyjaśnić strzałkami. Ale chwila, chwila, bo tutaj się sporo taktyki teraz pojawia. Tak. Bo jak on nie zbije, to mu walnę wieżę, więc on musi zbić. Jak walnę tu, on po prostu wróci. Ja tu, on tu musi zagrać, chyba że goniec. Też można. Właśnie, więc to odpada tutaj, tutaj, tutaj. On może wrócić niestety. Mm. Jak wróci, to będzie Lipton. Będzie Lipton. No właśnie, tu nic nie ma. Tu niestety nic nie ma. Tak, tak. No nie, tutaj. No nic nie ma. No dobra, muszę chyba tak. Potem tu i szukać aktywności. No nie mam chyba tu wyjścia. Ojejku, misklik mi się z... No, misklik! Ojeju, jak jestem zły na siebie. Co się stało z tą myszką? Tutaj przecież miałem zagrać. To nie znaczy, żebym uratował partię, ale no, no co to, no nie, no. No tak nie wolno. Oju, ju, ju, ju. No nie. Do tego jeszcze brakowało, no. Misklików. Nienawidzę ich.
Oj, no i już bym trafił znowu misklika. Ojejku. No nie, no nie. Pewnie gość bardziej zaskoczony ode mnie. <laughs> O rety, jak tak można zmisklikować? Dobra, tutaj w takim razie spróbuję. No wtedy może nie będzie mógł bić, albo się będzie nad tym zastanawiał. Ojejku, Krzysztof Budrewicz, co ty robisz? Mógł wziąć. Mógł i wziął. Nie bał się. Dajmy tego szacha. On tutaj. I nic więcej nie ma. W tej pozycji nic więcej nie ma. Goniec jest katastrofą. Nie, już naprawdę ruchy bez myślenia w ogóle już wykonuję, które nic nie wnoszą do pozycji. Kompletnie nic, no ale może tak, tak, tak i tu goniec, a to jest tak, tak daleka droga. Czy on się może wykaraskać z tego związania? To jest też w sumie ciekawe. Może się, bo jak ja tak przestawię, to wieża D cztery. Sam sobie zaprzeczam. A jak będę stał w miejscu, to on będzie szedł pionkami. No ale dobra, gram tak. Marnował na to też dużo czasu. Jak tu, to tutaj, to byłoby pięknie, ale on zagra tak. Wtedy można spróbować tu, ale nie, on wtedy się uwolni od związania. Ewentualnie tak. Pilnować na chwilę tego pionka, podejść królem. No, ma pięćdziesiąt sekund. Co? Podstawił. Podstawił pan. Pan podstawił, grozi mat. Ale podstawił. Czekajcie, żebym jeszcze tylko ja nie podstawił, bo... Yy, a, właśnie. Jak zagram tu, to mi tu zagrasz. Tyle, że ja to zbiję, ty zbijesz, ja tu... Aha, dobra. Nie podstawił pan. Nie, chwila. Aha, jak zagram tu... Muszę tu zagrać. On się uwolni od związania, ale mam taki ruch. A tam grozi mat, więc jesteś mój.
Dajcie spokój. Fart życia, co nie? Że jeszcze z misklikiem. Nawet właśnie nie chodzi o wzięcie gońca, tylko o mata. Tak się te piony ułożyły. No to macik, no. Moi drodzy, no cóż mogę powiedzieć. Wyjście z wora tak głębokiego to jeszcze dawno chyba nie miałem. Masakra, no gość się musiał zdziwić. No popełnił totalny błąd, nie? Dobra, moi drodzy, miłego dnia wam życzę. Dziękuję za oglądanie. E, mam nadzieję, że mieliście niezły ubaw. Pozdrawiam, cześć.